I będę niebo zwiedzał dzisiaj, czuję się jak Pegaz w tym błogim stanie w becie miasto nocą znów przemierzam, wrzucaj do fury i na blokach niech gra to, dzieciak dzisiaj lecimy razem. Zapraszam Kubańczyk Airlines i będę niebo zwiedzał dzisiaj, czuję się jak Pegaz w tym błogim stanie w becie miasto nocą znów przemierzam, wrzucaj do fury i na blokach niech gra to. Dzieciak dzisiaj lecimy razem, zapraszam Kubańczyk Airlines, niech to leci dla tych z bloków, kotów, niech to leci dla tych z dobrych domów, ziomów, daj na maksa volume i podkręć bas. Tuba niech w bagaju gra, robię muzę dla tych wszystkich, którzy dosięgnęli dna. Wiem, że ciężko nieraz wstać, problem za problemem, na życie mamy jedno, więc wyciągnij tyle, ile się tu da, a, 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 a. A bo teraz przyszedł na nas czas, mój sen się spełnia, dla was gram i wydam album na Spotify, jak cyfra pójdzie to w fizyk dam jak pluch, w roku albumy dwa. A w wersach zawsze prawdziwy ja, a nie hajs, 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 choć go znam, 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 bo jestem z dzielnicy, jak giełda dobry towar pcha rapy poznałem, jak się zaczął beef. Co dalej trwa te piękne czasy Rysiu versus Jacek z Warszawa, a w ten mój sukces to wierzyłem chyba tylko ja, jak w strefie Schengen, zero granic. Więc lecę do gwiazd i będę niebo zwiedzał dzisiaj, czuję się jak Pegaz w tym błogim stanie w becie miasto nocą znów przemierzam, wrzucaj do fury i na blokach niech gra to.
Dzieciak dzisiaj lecimy razem, zapraszam Kubańczyk Airlines i będę niebo zwiedzał. Dzisiaj czuję się jak Pegaz w tym błogim stanie w becie miasto nocą znów przemierzam, wrzucaj do fury. I na blokach niech gra to. Dzieciak dzisiaj lecimy razem, zapraszam Kubańczyk Airlines, mamo nie sprzątaj. Twój synek pozamiatał, ja na tych trakach dzisiaj to jak F szesnaście latam jak problem nasz, to sprawdzaj jak buja ta zabawka, muzyka jak Range Rover. Offroadzie wyciąga z bagna mnie dzisiaj lecę jak Pegaz, bo na osiedlach nie ma przebacz ci, który szpija znów Moeta jak inni wołają do nieba i nie raz, raz, raz. Psy na dzielnie wjazd, mamy ucieczek milion tras, bo to nie Alcatraz, ludzie ze świata muzy. Mówią mi fenomen, bo na trapowych bitach daję życiowe historie. Ja zapuściłem włosy nie dlatego, że to w modzie, bo oddam na peruki je dal dzieci z nowotworem, niech to lata na głośnikach w nowym Porsche i niech lata w starej Astrze. Dla mnie to jest nieistotne, wszystko możesz tu osiągnąć, byku, to jest w twojej głowie, u mnie autostrada marzeń. Będę po niej latał bokiem i będę niebo zwiedzał. Dzisiaj czuję się jak Pegaz w tym błogim stanie w becie miasto nocą znów przemierzam, wrzucaj do fury i na blokach niech gra to. Dzieciak dzisiaj lecimy razem, zapraszam Kubańczyk Airlines i będę niebo zwiedzał. Dzisiaj czuję się jak Pegaz w tym błogim stanie w becie miasto nocą znów przemierzam, wrzucaj do fury. I na blokach niech gra to. Dzieciak dzisiaj lecimy razem, zapraszam Kubańczyk Airlines.